Hej, cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnej kolejce Prestars, dzisiaj ze mną Hallen.
Cześć, witajcie.
No i gramy kolejną kolejkę, jak już wspomniałem. Hallen gra Zenitem, ja gram Napoli. Czekaj, stroje jakieś tutaj wezmę. Jakie tu masz jeszcze inne? O Boże. <laughs> Czekaj, to tak może się nie będą...
<laughs> Jest to mały problem, dobra, może tak.
Dobra, takie powinno być spoko. A, widzę, że ty już gotowy. Czekaj, ja tylko...
Albo nie jestem gotowy, co ja robię.
<laughs> Ja muszę dwie rotacje zrobić. Cyku, tak, okej, i to powinno być dobre.
O, ja mam tylko jedną zmianę w sumie.
Czekaj, to ty masz Hulka, Bystrowa i Kerczakow, no.
Kerżakowa, takie same duże, duże nazwiska.
No. No.
Kryszci to jeszcze jest dobry w sumie.
No teraz Zenit robił transfery parę po tym, jak Andrzej się zaczął sprzedawać zawodników, no i czytałem ostatnio, ale zobaczymy. Nie ma w FIFA transferów, więc nie ma co się nad tym pastwić. Walcz.
Nie? What the fuck? No i już zepsuta pierwsza akcja. Ja Zenitem kompletnie nie umiem grać, znowu się usprawiedliwiam na początku meczu, ale nie no, to jest jeden z tych zespołów, w którym kompletnie mi nie idzie. Ale tak jak ustaliliśmy przed meczem, to jest tylko zabawa.
No, nie ma coś tutaj się... To nie jest jakiś SL albo SL albo inna rzecz.
No. Taka okazja do... O Jezus.
Oj, Cavani, dlaczego tak zwaliłeś tą akcję? Byłeś sam, ale dobra, no już wybaczę. Czekaj, kto u ciebie broni na bram?
Taka okazja do... Co?
Kto u ciebie broni?
Malafiew, on jest tragiczny.
O.
To nie uznaliśmy. To już stwierdziliśmy razem z MMW w pierwszym meczu, że on jest masakra jakaś. Co światło bramki to wpada.
Oj.
Kerczakow, dajesz. O Boże.
Kierczakow, no tak, ale Zenit to jednak jest klub, który tak samo jak Monaco i Anji, kasa.
No, hajs się musi zgadzać.
Tak, panowie z gazem.
A jakieś ostatnio były ploty, że podobno sobie Monaco tam nie radzi z tymi nowymi transferami, ale zdementowali to.
Wow.
Wow!
Czyli słyszałem, że Falcao już mu się źle czuje w Monaco i wpisał sobie w kontrakt, że może w zimę odejść.
<laughs> Ja czytałem, że Monaco, to znaczy to jest plota, bo to już zdementowali i Falcao, i Monaco, ale było, że Monaco nie ma hajsu na zapewnienie tych płac, co obiecali Falcao.
Co ja tam czytałem jeszcze ostatnio, że oni będą mieli problemy z urzędem podatkowym.
No właśnie, bo oni są jako, bo Monaco co nie podlega pod Francję, tylko to jest jakieś osobne księstwo, królestwo, coś takiego.
Tak.
No i właśnie oni myśleli, że nie będą płacić podatków od tego.
No co zrobić, no. Jak się taki,
A okazało się, że jednak będą musieli.
jak się ma taki hajs, no to trzeba z tego oddawać państwu. Raczej księstwu. Księstwu, jak to się odmienia?
No właśnie też nie wiem.
<laughs>
Monarchia jakaś to jest.
Tak.
A Jezus, nie tu.
Tutaj możesz mnie ładnie pocisnąć, bo ja mam ofensywny włączony. Mam nadzieję.
Czyli wiesz, ja tutaj jeszcze tego Napoli nie rozgryzłem, bo tutaj niestety ten atak muszę eksperymentować, bo Cavani ani nie jest zbyt szybki. O Jezu, jeszcze telefon, dobra, walić, niech dzwoni.
<laughs> O, dobra, wybroni.
Oj, ale to przeszło.
U mnie ogólnie dobre główki mają, z tego co zauważyłem, a reszta jest troszkę słaba.
Jezu, ile trzymać będą mnie pod tym telefonem.
<laughs> Sony Ericsson.
Te.
A raczej Sony, bo już Sony Ericsson chyba nie jest.
Te.
O czym my gadamy? To jest FIFA. Mamy gadać o piłce nożnej.
Tak, to jest FIFA. This is...
Nie wiem, jakiemu ty zespołowi kibicujesz.
Tak. Czyli z Polsce, czy ogólnie?
Może ogólnie.
Czy ogólnie, no to nie mam takiego klubu, bardziej, no, o, ale brama.
What?
No tak, z ligi angielskiej to lubię, czy ja tam lidze angielskiej nie mam takiego ulubionego, bardzo lubię Arsenal za to, że tam kiedyś był Thierry Henry i te lata. Zawsze jeszcze z tatą mieliśmy właśnie taką pasję Arsenalu. Teraz tak śledzę praktycznie wszystkie kluby w lidze angielskiej, a w Polsce to jestem z Warszawy, no to kibicuję Legii, no.
Patriotyzm lokalny tak zwany.
No dokładnie.
A Jezus, on to miał wyjść.
A ty?
No ja jestem Manchester United od zawsze.
No, no.
<laughs> No i w sumie tyle, bo polską ligą się nie interesuje w ogóle.
Mhm. Oj. Oj.
No strzelać, kurna, czemu on ten...
Ale ładnie to Di Sanctis obronił.
No.
Dawaj Cavani, speeduj. Oj.
A, dobra, udało się, dobra, jest.
<laughs> Tam jakiś dziwny faul, lol. Czy nie wiem, czy nawet był faul, ale sędzia w FIFA by i tak nie odgwizdał.
A z kim ty już grałeś mecze? Widziałem, że z Jacobem było chyba 3-3.
Wiesz co, grałem z Jacobem 3-3, no i z MMW 1-0 dla mnie.
Aha.
O, Di Sanctis.
Ajajaj. Dobrego masz tego bramkarza.
Właśnie się dziwię, że on taki dobry. <laughs> Ale teraz wszedł do Napoli Pepe Reina na wypożyczenie, więc...
Właśnie to jest jakiś absurd dla mnie to wypożyczenie.
No.
Przecież Reina jest w takim wieku, że już raczej nie powinien się decydować na wypożyczenia.
Czy wiesz, to była głównie panów decyzja z Anfield, więc mają teraz tego Mignoleta, który jest kozackim bramkarzem.
No, tak zwane złote pokolenie, łap to, złote pokolenie Belgów, co nie?
No. No, dokładnie. Mi się wydaje, że na mistrzostwach w Brazylii to oni mogą zrobić taką furorę.
No i się ładnie zgrają, co ja zrobię?
Czarny koń będzie.
Nie no, Belgowie potężnie, oni teraz mają taki skład, że na każdej pozycji mają kogoś dobrego. No co to jest?
Brawo, Insygnia, kozacki jesteś.
Drugi gol nim. Dobra, Zenit się rozkręca, tak czuję coś.
Dobra, muszę uważać.
<laughs> Co ja robię? Nie mogę zrobić teraz.
<laughs>
<laughs>
Pad się zaciął, czy co?
Nie, bo zacząłem bawić się tymi ustawieniami.
Te.
I grałem na czas, tak.
Rozumiem, rozumiem.
O, Shirokov.
Walcz! O, Inler. Stary.
Ale Hulk też, kurde. Były plotki, że on do Monako pójdzie.
A jakie plotki nie były w tym roku?
No, wszyscy mogli być w Monako.
No.
<laughs> To jest...
Wczoraj się pojawiła plotka, że Casillas odchodzi.
Tak, do Arsenalu.
No, ja wyczytałem, że do Manchesteru.
Znaczy, ja słyszałem, że to jest możliwe, tylko że za taką ofertę, jaką Arsenal tam proponuje, nie wiem, ile to było, 10 tam 15 milionów funtów.
Arsenal to w ogóle tak skąpi na tych zawodników.
No i to równo. A mają budżet kozacki. Wow.
Oni strasznie skąpią, to jest masakra.
No, pan Wenger, no wszystko wiesz.
No, to znaczy nie jestem pewien, czy Wenger, czy zarząd.
No tak, ten zarząd też mają trochę słaby.
Bo oni właśnie wychodzą z założenia, że chcą wszystkich kupić tanio, a potem wyszkolić i sprzedać drogo, ale to zawsze się udaje.
Drogo. Tak. No, czyli Arsenal ma dobre transfery, tylko ostatnio tam Giroud nie był zbyt dobrym, ale teraz się rozkręca. No ale zobaczymy.
Nie stój tam. <laughs>
<laughs> Co, no, co ja ci poradzę? No tak, umie strzelać na siłę?
Nie, ja na siłę nigdy nie strzelam.
Znaczy ja się nauczyłem teraz strzelać na siłę, ale to jest takie, nie wiem ile to było metrów, 25?
O Jezus.
20 ma parę pewnie. Więc tak na siłę tutaj nie ma co było uderzyć, bo tak to poszłoby. Z 30 ładnie można uderzyć.
Ja ogólnie rzuty wolne to tak słabo. Jak się trafi, to się trafi.
Mhm.
A, jak na dyszla wziął.
No, <laughs> no.
Siatkówka. <laughs> Nie no, czemu Ruscy mi się trafili?
<laughs> Rusy, no widać, no.
Już nie wiem, jakiego zespołu tam nie ma. Mógłbyś na przykład, nie wiem, Atletico Madryt z Falcao.
Albo Tottenham, FC, czyli przepraszam, FC Bale. Czy już teraz nie FC Bale, bo już się
<laughs> Ale coś czytałem, że zaakceptowali ofertę 110 milionów.
Tak, to już ciekawe, to już ciekawe. Czyli tam nie, miał być pod dwie transakcje, wiesz, tam jedna 90 parę za Bale'a i 15 za Coentrao. No wyrównany mecz, strzały takie same, tylko że ja miałem więcej celnych.
No i masz jeszcze bramkarza.
No właśnie, obrona bramkarza, to coś.
<laughs>
Ale najbardziej, nie wiem, czy ktoś tutaj miał Bayern, jak już wspomnieliśmy przed filmem, to nie wiem, czy ktoś ma Bayern, ale jak ktoś ma Bayern, to ma Neuera na bramce, no to to jest już magia. Co ten bramkarz w FIFA robi?
Szczerze mówiąc, to ja Bayernem jeszcze nigdy nie grałem w FIFA.
Tak?
No, jakoś ich nie lubię strasznie. Ale nie dlatego, że ich nie lubię, nie grałem, tylko po prostu jakoś się nie złożyło.
Mhm.
Manchester City też jakoś za nimi nie przepadam, a sobie grałem kilka razy i całkiem nieźle się grało. Wow.
Oj, jak ratował.
Ładnie <laughs> Bruno Alves.
A tam Witsel też jest, kurna.
Złote pokolenie Belgów.
No. Ale Wasilewskiemu ładnie tą nóżkę złamał. Czy on złamał nogę, czy coś tam?
A to on był? To nawet nie wiedziałem.
Tak, to był on. To był on.
O, to czegoś się tutaj nie nauczę.
O, ładnie, Maggio. Maggio! O.
O Jezus. Masakra.
Dobra, Marek Hamsik, dobra. Ale pusto.
No właśnie, też mnie to zdziwiło.
<laughs>
Mogłeś na przewrotkę to brać.
No, teoretycznie jak tak już hardkorowo, to można było pojechać.
<laughs>
No, Cavani.
Mógłbyś mieć gola tego turnieju.
O, Bruno Alves, on dzisiaj idzie na man of the match.
Ale. Tak.
<laughs>
Blokuje wszystko. O! Bright. Hat-trick.
No, nie, ten Insigne nie.
Oj, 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 ale bramkarz obrona.
Jaki absurd.
Jak De Gea. Tymi nogami.
No. Ogólnie hiszpańscy bramkarze chyba słyną z tego, że nogami dużo bronią.
Ale strzał naprawdę. Polska liga i taka druga.
<laughs>
Dawaj, Zuniga. O, co to miał być Ronaldo Chop, a nie jakiś tam... O, dobra, dobra.
No.
Zakręćmy nim, zakręćmy nim. Jeszcze.
<laughs>
O!
Cały jak ci zagrał.
No.
O, no, Bruno Alves. A, nie, to jakiś Luis Neto, ale Bruno Alves dzisiaj ładnie.
No i znowu kurna Cavani, co to się wszędzie wpierdziela? Wiem, że chcesz strzelić gola, ale nie aż tak, no już spokojnie. No ale w PSG już strzelił swoją pierwszą bramkę w lidze.
Tak, słyszałem.
Ale PSG też sobie teraz nie radzi, ale oni zawsze na początku nie radzą. W zeszłym sezonie to mieli chyba na początku pierwsze wygrane pierwszą wygraną w czwartej kolejce, więc... Cavani! Dobij!
Nie!
Kurna, nie przełączyło mi!
Bruno Alves, widzisz jak czyści? A Bruno Alves czyści wszystko.
Ale w fucie nie jest zbyt dobry.
A nie wiem, nie grałem nim w fucie. Ja w fucie to tylko zawsze sobie robię zespół BPR.
No, też, najlepsze.
No i tych OP zawodników, którzy są zajebiście tani, a zajebiście dobrzy.
No. No, to jest FIFA jednak. David Luiz, nie wiem, Ben Arfa, Kabul.
Kabul. Ten jeszcze, Kyle Walker.
Tak, Kyle Walker, Pace.
No i najdroższy z nich Clichy. No i to jest taka obrona do przejścia praktycznie.
Tak, Kyle Clichy. No.
No co to było?
Co ty robisz?
No!
Co zrobił mój bramkarz? Ja pierdzielę. Dziękuję ci bardzo, FIFO.
Pierwszy gol w turnieju jest. <laughs>
<laughs> Znaczy nie, to było takie dziwne, już raz grałem z Jacobem, to tak samo bramkarz przyjął, tylko on mu przyjął na klatę, a mi przyjął jakoś tak chciał zgasić ją.
Tak, wiem, widziałem to było, no.
Dobra, panowie, trzeba strzelić brameczkę, żeby było spokojniej. Oj, co ty Cavani robisz, no?
Trzeba uspokoić.
Przyjmuję normalnie, bez żadnych trików, a ten mi to jakiś z wody robi.
Cavani chce być tym bohaterem w dzisiejszym meczu.
Tak, chcę mieć strzelić gola turnieju. No, ale przyjęcia FIFA. I love you.
Ajajaj. No właśnie to jest denerwujące, że zawodnicy z najwyższej półki, że tak powiem, przyjmują piłkę jak, nie wiem, moja ekipa na Orliku. <laughs>
Czy wiesz, to nawet mogą nic nie zmieniać w 14, tylko żeby te przyjęcia poprawili i podania. No, trzecia bramka.
Ja pier... I zdjęli tego Malafiewa. Albo mu dali przynajmniej, nie wiem. Ej, on ma 80 overall, a jest taki słaby.
No, DeSantis ma 81.
To znaczy ten strzał akurat nie by...
Nie był do obrony, nie był do obrony, więc wiem, są strzały.
No ale on takie szmaty już mi wpuszczał, że...
Spalony? Nie, nie przyszło.
Patrz jak piętką, bawił się z tobą. <laughs>
<laughs> Tak. Cavani walcz, ale powalczył.
No, co ty robisz? No, dobra. Nie, a dobra, może być.
Ale się przebił. Dobra, Cavani obrońca. No walcz, Schindler.
No, mógł to dobijać.
Marek Hamsik.
Jezus, kontra. Kontry to jest...
Maggio, masz zmęczony, ale dasz radę jeszcze. Insignia, on wykończał dzisiaj wszystko, <laughs> ale se przyjął.
A w FIFA są też absurdy, na przykład taki, że ostatnio sobie grałem karierę.
Oj, leży mój.
Miałem takiego już wykończonego zawodnika i on biegł, biegnie, biegnie, nagle się zatrzymał, co nie, że kontuzja, patrzę, a tam złamanie piszczela.
No. Lol. <laughs> I parę miesięcy straty, tak?
No, chyba 5 albo 6.
No, tak jest.
No, tak, ale od biegu złamać nogę to raczej rzadki widok. Znaczy zdarza się, ale no on biegł sam po prostu, bez żadnego zwarcia.
Hamsik! O jest.
Jezus.
Ale ładne, tylko niestety tak.
Wow, złapał.
<laughs> Wow. Szał ciał.
Mógł przyjąć na klatę normalnie.
No, tak, fifowsko. Oj, kto tam biegnie? Dany, on ma informa miał dobrego.
I dajesz.
Oj! A jak to nie weszło?
Ja! Myślałem, że to wejdzie.
Jak to nie weszło? To była stuprocentówka. Taka ostra. To tak wchodził tak idealnie, tak na wrzuteczkę.
No, to było ładne.
Dobra, jeszcze masz siłę, no tak, 90 pace, to jest to, to jest to.
No i Neto.
Czwarta?
Lobujesz? Nie.
Nie! I Cavani! Nie ma.
<laughs> Cavani dzisiaj chyba nie strzeli.
Tak, Cavani to jest... Ale mi właśnie z MMW strzelił.
Aha.
Więc jest dobrze, może Pandewa wprowadza, on jest też taki.
Już ci dużo czasu nie zostało.
Ale jeszcze Mark Hamsik.
Ja pierdolę.
<laughs> O.
Swansea United.
<laughs> No, no.
4-1.
Ale City ładnie zagrało. Z Newcastle, no.
4-0. Newcastle.
W końcu ten styl gry im się zmienił.
Swansea. Ale według mnie to jest przesada, ile oni hajsu wydali w tym oknie. No i jeszcze kupili samych napastników praktycznie.
No, no i Navasa, ale Navas co on robił na tym prawym skrzydle, to jest kurna.
No chodź tu ktoś może.
<laughs> Nie ma ruchu. No wczoraj fajny mecz był, czy coś fajny, tam 1-1 się skończył, czy tam remisem wiem, bo nie oglądałem całego.
Z dystansu cyk.
PSV Milan. Nawet fajny mecz był.
A no tak.
W pierwszej połowie, bo później już nie oglądałem. Szczum.
Rozgrywam piłkę przed polem jak Manchester.
Tak.
<laughs> Przez pół meczu.
Co on zrobił?
O, jak to przeszło?
Bruno Alves, ty...
O, <laughs> jaki szczupak!
Kto to wybił? Ja chyba, co nie?
Tak, tak, nie, o, out.
No. <laughs>
Cavani, właź tu. Powalcz, ale.
Aniukow. Rosyjska natura, Jezus.
Dobra, dobra. Ale wkrętka, ja pierdzielę, jaki strzał finezyjny, no. Ale. Panie.
No, drugą połowę troszkę zdominowałeś. Dobra, koniec.
No, troszkę tak. Koniec meczu 4-1, dziękuję ci za pojedynek. Umacniam się chyba na pozycji lidera, to mnie bardzo cieszy.
<laughs> No to życzę powodzenia dalej.
No, nawzajem.
Sobie też.
No. Dziękuję bardzo za uwagę, zapraszamy na inne mecze z tej kolejki. Trzymajcie się, cześć.
Cześć.